Wszedłem w ten wąwóz, w którym szliśmy ostatnio. I tu teraz się odkrywa prawdziwe, w cudzysłowie, piękno tego miejsca. Opon raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Gąbka od tapicerki. Ha. Ja pierdzielę. Po drugiej stronie budowlanko, remontówka i szklarnia. Chodzimy trochę dokładniej. Zmieniłem torby, wziąłem teraz dwie. O, znicze z cmentarza też się znajdą. Idziemy dalej, wieje znowu. Pewnie będzie wam szumić w słuchawkach. No i flamingóweczka w miarę świeża. A w tym dołku co mamy? Przechodzimy przez liście. I kolejna remontóweczka. I to taka dość, widzę, poważna. A zejdę tam, a co? O, nawet takie rzeczy ludzie wyrzucają. Uszkodzone niestety. Łyżeczka. Ja pierdzielę. Talerze. Jakiś kamień. Gdzieś widziałem tą. O. No niestety. Byłby komplecik. No i grzybki w sosie własnym. Nic nie ocalało. Wszystko zrzucone i... O. Świeczniczek. Cały. Prawie cały. Szkoda.
Się naprawdę można wiele dowiedzieć o ludziach. Grzaniec. Patrzcie, cały. Grzane starotoruńskie. A, uszkodzony, szkoda. Taki fancik byłby. O. Fajny wazon. Był. Niestety. No, kolejna. Pilniczka kryształowa niestety. Oj. Połamana. Masakra. To jest normalnie jakieś papa na aluminiowej blasze. Powiedzcie mi, warto to brać, czy nie warto? Przyjmą to gdzieś na skupie, czy nie? Pierwszy raz coś takiego widzę. Normalnie papa, ale pod spodem jest normalnie aluminiowa blacha. Dajcie znać, bo nie wiem. A tego tu jest mnóstwo. Ten kawałek wezmę. Ale dajcie znać, czy coś takiego biorą na skupach. Zobaczcie, jak to ładnie odchodzi. O, to jest papa. Nie wiem, dajcie znać, jak wiecie. Bo ja nie wiem. Ale pobojowisko normalnie. Stoję na kawałku pralki. Chyba szuflada od biurka jakiegoś. O, Leszek. Leszek zawsze się przyda. Dora, nie rusz. Cała niewyszczerbiona butelka zwrotna. Zabierzemy. O, znowu wieje. A tu się coś spaliło. O, zaczyna wiać, chmury się zebrały. Nie rusz. Dora, nie rusz.
No a jakże śmieciochy z domu. O, kolejny leszek. Kolejny leszek z butelką zwrotną na wierzchu. Standardowo oskurowane przewody, to znaczy same skóry po przewodach. Remontowo-budowlane usługi. Tam coś ciekawego zrzucone, podejdziemy. A, typowa remontówka. Nie wiadomo co zrobić ze śmieciami, to wyrzucić w dół. Tu był grzany siding. Widać resztki sidingu. Ojej. Idziemy dalej do Ruśka. Rozbiórka. Tam kolejna lodówka. A raczej to, co z niej pozostało. Chodź, Dorcia. Plastikowe parapety. O. No i oczywiście porządki w piwnicy były. Lub na strychu. Same dudy. I resztki po przewodach. A to już widzieliście. Patrzcie, jakie zrzutowiska. Gdzie nie zajrzeć, tam ciekawostki dropsa. Zobaczcie na to. Kurde. Jaki słoik. Niestety walnięty. Jaka szkoda.
No tutaj to już śmieci starocie. Tu już starość. Jaki komplecik. Zobaczcie, jeszcze z gumą nawet. W środku jakieś chyba śliwki. Ale komplecik jest piękny. Huta szkła. Wymiarki. W wymiarkach. W wymiarkach. Zabieram. Piękny komplecik. Piękny. Idealnie pasuje. Wejdźmy głębiej. Tu butelki po winku. Przejdźmy jeszcze kawałek i wracamy. Nie będziemy mieli co zwiedzać później, a bateria na kamerze już na pomarańczowo. No, widzę jakąś elektrykę rozmontowaną praktycznie. Chociaż styki. A zabiorę. Pobawię się z tym trochę. No i szybko podsumuję ten krótki wypad na apokalipsę, na to wielkie wysypisko. Byłem tam w sumie, no może w sumie godzinę. Także uzbierało mi się 3, 6, 8 buteleczek zwrotnych. Taka ładna butelka, widać, że stara, w kolorze morskim. Dwa takie słoiczki fajne, przydadzą się tutaj komplecik nawet. Takie dekielki, każdy inny. No i tutaj ten wyłącznik. Tutaj widzę, że te styki są mosiężne i chyba srebro w środku, także sobie to rozmontuję. Puszek aluminiowych, no prawie 2,5 kg. Także Jest miło. I jeszcze złomik. To postawię na dół. I samego złomiku wpadło no 4,5 kg. Także jak na godzinny spacer po tym strasznym miejscu, że tak powiem, no to surowca trochę przyniesione, jakby się tam zagłębił, tak naprawdę pogrzebał w tych górkach, to by powychodziły takie rzeczy, że dajcie spokój. No mówię, od czasu do czasu można tam skoczyć i coś stamtąd przywieźć. No dobra, żegnam się z wami na dzisiaj. Dajcie łapkę, dajcie suba, jak się podobało. I do następnego.